Dzień dobry. Dzisiaj przychodzę z takim zakupem z Action. Jak będziecie, to sobie zobaczcie je. To jest takie urządzenie, chyba ala coś trymer do cięcia i tnie tak. Nie wiem, zaraz to wypróbujemy. A na tej stronie jest takie pokazane ilustracje. Hmm, opisu nie ma, patrzyłam. Nie ma żadnej instrukcji do tego, więc zobaczymy, co to jest. Mam taki. Na tym są namalowane, jak widzicie, takie różne szlaczki. No, zobaczymy, co to jest. Kartka A cztery nie wejdzie. Jest to mniejsze, więc właściwie powinno. No nie, nie wiem, czy wejdzie. Mam mniejsza. Tak, i teraz, czekajcie, to chyba się jakoś przyciskać powinno. Co to będzie? O, nie wiem. Takie jakieś, aha, takie ala, to jest, to jest chyba, miało być perferowane, coś w tym rodzaju, ale no na tym grubszym papierze raczej nie wyszło. Cieńszego nie mam. No spróbuję ten, może będzie cieńszy. Zobaczmy, co to wyjdzie. Jeszcze raz. Dobrze. Nie wiem, czy to będzie widać. Takie, no i o, jest. A na troszkę cieńszym, na grubszym nie, a na cieńszym perferowanie takie. To jest jedno. Teraz sobie zmienimy na takie coś. Zobaczmy, co to wyjdzie z tego. Tu zaraz zobaczymy, co to będzie. Tu przygniatamy. Mm, też to mi raczej nie widzę, żeby to cięło. Też to takie, no niby ma ciąć, chyba taki brzeg. Dobra, teraz na cieńszym. Co to będzie na cię-, cieńszym? Widzę, to nie jest do takich grubszych papierów. No, co to będzie? No, na cieńszym. No, coś takiego wyszło. O. Może z tej strony będzie lepiej widoczne. Takie. Jeszcze zobaczę na skrapowym papierze, czy pójdzie.
No, tak mniej więcej. No i zobaczmy. No, na skrapowym. No, na skrapowym też mi to nie chce dociąć. No tak co jakiś czas. No. Nie wiem, może tu mamy jeszcze taki. Zobaczmy, co to jest. No i na tym cieńszym, no też nie za bardzo, to chyba ma ciąć. A jeszcze spróbujemy na tym grubszym. Nie wiem, to może dwa razy trzeba przejechać. Zobaczmy. Raz i dwa. No, na tym grubszym też nie za bardzo. Zobaczmy na skrapowym. Oj. Nie wiem, jak na razie to... Mm, nie wiem, to cienki chyba bardzo papierów jakiś. A do takiego użytku. Ojej, jak to piszczy. No i co? No i, i też to nie za bardzo. Nie przecięło to. Nie przecięło to. Ojej. Dobrze, a tutaj co zrobi? Tu? Może ja coś źle. No ale instrukcji nie ma, że jak to się używa. Robię, nie wiem. No jedzie. A tutaj jest bigowanie. Tu ewidentnie jest bigowanie, a tylko jeden raz trzeba, bo dwa razy wychodzi jak tak. Tu jest ewidentnie bigowanie, tu. Dobrze, no to ten to jest grubszy, a na tym cieńszym, na tym cieńszym, no to nie wiem, czy to będzie widać. No, no też zbiguję, ale tak, no, no nie wiem. No w każdym razie tutaj jeszcze można chyba pod jakimś kątem czterdzieści pięć, czterdzieści pięć, że sobie można przyciąć. No tu na... Czekajcie, może wrócimy do tego cięcia. Przynajmniej na tym się uda. O, na tym się udało. I pod kątem możecie sobie coś przyciąć. To jest o tyle fajne. No nie wiem dlaczego, jeszcze raz spróbuję na tym grubszym papierze, czy mi coś przytnie, czy nie.
Może też tak zza aparatu. Mam nadzieję, że dobrze ten film wyjdzie, bo ja nawet nie wiem, co, jak, jak, jak to widać w aparacie, bo za aparatem stoję. I no i pokażcie. No nie, no nie, no nie chcę. Widzicie, nie chcę. No nie wiem, może któryś z Was kupi, może znajdzie jakiś sposób na to urządzenie. Nie wiem, jak na razie to nie jestem za bardzo zadowolona z niego. No, czyli na razie to Wam nie mogę polecić. Na tym kończę. Do zobaczenia.